Oprócz tego mamy versusa one on one, czyli walczymy z komputerem albo walczymy z drugą osobą, z drugim padem. Special match, no to walki z jakimiś dodatkowymi bajerami. Online'u nie ma w tym demku. No i oprócz tego jeszcze jest to kawałek, wycinek tego story mode'a, tak jak mówiłem, nie? To sobie zaraz zobaczymy, ale najpierw pokażę wam te special match, bo tu są walki z jakimiś specjalnymi rzeczami, bonusami i tak dalej, że trzeba przy okazji na przykład unikać byka, który raszuje co jakiś czas i tego typu rzeczy, nie? Także zagrajmy sobie CPU, o, down and out. Kto pierwszy, teraz nie widzicie, bo to jest pod kamerą, ale tutaj, żeby wygrać, kondycje są takie, że kto pierwszy 5 razy padnie na glebę, czyli się po prostu wywróci, ten przegrywa. No a dodatkowo gimmick, czyli taki bajer na mapie, to jest bull run, czyli co jakiś czas pojawia się byk i przebiega przez całą mapę, który też was może przewrócić, także takie bajery. Dwie postacie oczywiście tylko dostępne są w tym demku. Trochę szkoda, no ale zawsze coś. Luke i Ryu, oczywiście ja sobie wezmę Ryu. Kontrolę trzeba zmienić na tą klasyczną, żeby się tutaj nie wkopać w coś dziwnego. Także weźmy sobie Ryu kontra Luke. Zmienimy mu kolorek, o, niech będzie. Potem pewnie wrzucę to całe na YouTube'a, jak ktoś nie widział od początku, także na spokojnie. Mam nadzieję, że wszystko nie będzie za głośno. O, tu też możecie miny robić tymi postaciami. <laughs> Jak się ładuje gierka, to fajna sprawa. No mówię, kto pierwszy 5 razy się wywróci, ten przegrywa, nie? Jakby gierkę. To jest CPU poziomu czwartego teraz. Okej, leży. O, jest byczek. Ło. O. Aj! Chciałem go przeskoczyć, ale się nie udało. Dobra, i jeszcze raz. Dobra, koniec, mamy 5. 5 wywrotek. Luke <laughs> się 5 razy wywrócił i wygraliśmy. Jeszcze runda druga, okej. Oj, to mógł ukarać właśnie. A, superkę zużył. To ja też. A co tam? Aj, wpadłem na tego byczka, no.
Okej. O nie! O, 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 o. Trafię? Nie. Tak, dobra. Siemano kapitan, siema, witam, cześć, cześć. Trafiłem. Chyba on nie miał nawet bloku po tym, także spoko. No, także jak widzicie, to są takie gimmicki, tego będzie o wiele więcej oczywiście w pełnej wersji. Czyli, że zamiast grać normalny mecz, gdzie musimy całe życie zabrać, no to mamy coś takiego, że do 5 wywrotek na przykład i walka z byczkiem. Tu zresztą było więcej rzeczy, możecie zobaczyć, nie? Jakieś back and forth, jakieś przeciąganie liny, coś w tym stylu i tak dalej. I oprócz byka są jakieś bomby, inne bajery. Także ogólnie fajna sprawa, dodatkowy content. Mam nadzieję, że w Tekkenie coś takiego też zamontują i zrobią. No i versus one on one, czyli normalna walka. Możemy jeszcze sobie zagrać normalną walkę. Dlaczego nie? Tutaj możecie ustawić rundy, czas i nie wiem, na jakiej zasadzie jest poziom CPU, ale też da się ustawić. Czyli że będziecie mieli mega ciężkiego przeciwnika. Już widziałem filmiki, gdzie progracze w Street Fightera nie mogli pokonać tego CPU, czyli komputerka na najwyższym poziomie. To było śmieszne. Co u mnie, kapitana? Nic, dobrze wszystko. <clears throat> Spoko. Ostatnio gram codziennie w FIFA, od 2 tygodni chyba. Live'ów nie było ostatnio, bo jakoś też tego w Fortnite'a mniej gram. I głównie FIFA. Myślę, czy właśnie Fifkę dać na live'ie, ale zobaczymy. Nie wiem, czy by było zainteresowanie, chęci, czy nie. Ale boję się, że po jednym streamie z FIFA mógłby być ban <laughs> na Twitchu. <clears throat> A tak to spoko.
What stage will they choose?
Okej, dwie mapy mamy. Training Room i Genbu Temple, to zobaczmy to. A weźmy Training Room. Mieliśmy już to Genbu Temple.
It's time to select the fighter.
To zobaczmy. Tutaj, o, klasyczna kontrola jest, dobra.
All right, let's get it. Now that our
Niestety w demku są tylko dwie postacie.
it's time to go.
<clears throat> Ale obie są ogólnie w miarę proste, także to są postacie szczególnie Ryu, które warto spikować w normalnej grze, jak wyjdzie, nie? To wam mogę powiedzieć, bo i Ryu jest od zawsze oczywiście i Luke jest w Street Fighterze 5 i to są dosyć proste postacie.
How's this match going to shake out? It's going to be exciting to see.
Na start przynajmniej. O, tutaj CPU ma poziom 4, jak widzicie po prawej stronie u góry.
Here we go.
Nie wiem, jak to zmienić ogólnie. <clears throat>
The drive parry was successful. A parry here puts drive gauge in the red, which really could help later in the round.
Jak zrobić, żeby był mocniejszy na przykład poziom kompa?
Jump in finds the mark.
Chyba że to trzeba, wiecie, zagrać po prostu ileś tam walk i wtedy to zadziała.
Sees it coming and blocks it out.
Wtedy się zmieni poziom trudności kompa.
KO.
Nice.
Player one sets the tone with that win. Let's see if they
Odpaliłem jakiegoś komentatora i on mówi co jakiś czas, co się dzieje w grze w ogóle.
looks like they want to establish a rhythm with lands a punish counter for the first hit.
Dobrze.
Gets out of there with the backdash.
Tego nigdy nie mogę skonfirmować, bo to jest niby taki długi cios.
Player one managed their drive gauge well to create lots of opportunities for themselves.
To jest niby tak długi cios.
Let's see if they can maintain this rhythm. We have a super art on deck. There's the drive impact that's going to lead to a punish counter.
Dobrze. Bum, pięknie.
Ooh, let's go. This can lead to some big damage.
Ale fajny ten komentator w sumie.
So on point right now. But
Ciekawie, gada, co się dzieje w grze. Ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale to jest spoko sprawa.
closes hitting him with a smart
A widzicie? Chciał zrobić tego... Sperować mnie chciał. Zrobiłem mu rzut i wygrałem, naprawdę.
took no time to finish that fight.
Dzięki za follow, dzięki wielkie, thank you, thank you. To długie wygrane gramy. Komentator niczym z e-sportów, dokładnie, tak jest, no. Tak jest, no i to dużo jest tych komentatorów. Wiem, że tacy komentatorzy po prostu znani, którzy komentują Street Fightera, są tutaj też jako komentatorzy zamontowani. Żeby zmienić poziom trudności, trzeba zmienić podczas pikowania postaci, tak? O, okej. Change match settings. To damy troszeczkę poziom trudności większy, jeżeli teraz będzie się dało.
Time to select a stage.
I zaraz przejdziemy sobie do...
The scene is set. Who's going to be the starring?
Tutaj niby, tak? O, control, no to nie. Advanced. O nie, advantage to nie.
All right, let's get it.
A, CPU level faktycznie jest. Ile jest max? 8. Dobra, zrobimy na piątkę.
Now that our fighters have chosen their characters, it's time to go.
Zagramy sobie jeszcze tą waleczkę i zobaczymy ten tryb story jakby, co tam jest. World Tour, czy jak to się tam nazywa. Ale te miny są mega dobre.
It's going to be a 5-star match. Get ready for history to be made.
Nie no, ten komentator jest super. Akurat to jest fajne.
Let's see what they try to do here in the first round.
O!
Low kicks are a no-go.
A tego nie mogę nigdy skonfirmować.
You know their fireball game is solid because they're only throwing it when their opponent can't jump them.
O, dobra, teraz siadło. Teraz też, okej.
Long low attack hits. With the life gap opening up, they need to lean hard on their drive usage.
O! A na ścianie?
Corner makes it, wraps it,
A, już go załatwiło. Chciałem zobaczyć, czy wtedy będę mógł normalnie combo zrobić, bo przy ścianie, tak jak uczyli tutaj w tutorialu, wtedy postać nie może nic zrobić, nie?
round. Goes with a projectile For their opening shot.
O, o, o.
Dashes up. Player one did a great job of maintaining their drive gauge during that last round. It's going to be important in this next round to keep that up to help strengthen
To jest w ogóle nowy atak chyba. Ćwierć koło do tyłu i taki shoryuken jakby.
a quick breather.
Nie wiem, to się pewnie w kombosach robi.
Oh, there's a side switch. This could be big.
Podejrzewam.
Going in, player one needs to use the threat of the corner here.
Zielony cancel dwa razy przód po hicie, mówisz?
They're going for the super art?
A, chciałem to drive'em zrobić.
Has the last field? Are we gonna see a cup? What a finish!
O, trafił mnie. Właśnie żadnych canceli jeszcze nie robiłem, także dobrze wiedzieć. Ja tam w Streeta za dużo nie grałem wcześniejszego. Light punch i dwa razy przód?
Checks with a sandblast.
Zobaczymy zaraz.
The last round. It's now or never.
A faktycznie, no wow. No to też jest nowa mechanika, to nawet nie uczyli tego w tutorialu tutaj.
Player, oh yo, raw super here? Player one has the super gauge with the solar plexus strike. Solar plexus strike.
To trzeba dosyć chyba szybko ten przód, przód wcisnąć.
Now, gut punch shreds them. Both absolutely refuse.
Teraz nie działa po tym ciosie?
Can they use their drive to stage a
Po przód heavy nie da się tego skancelować?
life lead is a
Wciskam, wciskam i się nic nie dzieje.
even the slightest hit sees the overhead coming. I can't believe player J
Można? A to dziwne. Mi coś nie działało, to jeszcze raz zobaczymy, bo to fajne jest.
one clinches the win. But that could have been anyone's game. No way we could have.
A powinno się dać łatwiej, no bo to jest cios długi, nie?
Still hungry. Both sides stepping up for the rematch. Oh, they switch sides. Goes forward with a gut punch. Dashes up. Can't tech the throw. Good work staying in throw range there. Jump in, finds the mark.
Okej. Hop.
No good up high. Low heavy. Taking stock. Maintains composure and pushes out of the corner. Gets out of the corner and creates some distance. Beautiful setup with that attack. Takes a
No to ja będę musiał chyba wyćwiczyć te tutaj cancele, bo
long low attack hit. Heading into the end game now.
tak czytając czat, to mi to nie wyjdzie za szybko.
Getting tense. Takes the W.
Cały czas próbuję to przód, przód wcisnąć i jakoś nie wiem, czy za szybko robię, czy za wolno może.
First round. This round is so important.
A.
You can feel the intensity in the air.
Nice.
Player one did a great job of maintaining their drive gauge during that last.
A, to jest coś takiego, okej. Na daleko to jest.
Even more important in this next round to keep that up to help strengthen their ground game. We have a super art on deck. Expect to see way more pressure here. Medium kick hits. Still slugging it out at this range. Player two has the chance to connect.
Uuu, chciał mnie złapać. Ja też go chciałem, dobra, udało się.
Lead is there, but still anyone's springs KO.
Piękna kara.
Player one brings it home.
Na jeden input? No na przykład robię puncha i dwa razy do przodu, ale coś mi nie wychodzi.